Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, październik nas gościł już drugim bezchmurnym dniem w tym roku. Tym razem obydwa <laughs> falowniki pracowały, także była ładna produkcja. Ale też rano było prawie zero. Szyby w autach przymarzły, także też mam troszeczkę materiału z ogrzewania domu klimatyzatorem, jak on się tam rano zachowywał, jakie miał pobory. Ogólnie w domu nie zamarzłem, jestem bardzo zadowolony z tego ogrzewania dalej. Także zapraszam na to, co się ogólnie przez dzień działo, jak produkcja szła, jak wreszcie wygląda wykres instalacji 3,85 kW, a nie taki poszarpany. I też trochę z pracy klimatyzatora, tak jak mówiłem. Także zapraszam serdecznie. Także było 0,5, podnosi się na już 1 stopień. I zaraz Wam tutaj wrzucę, jak jest układ pomieszczeń do właśnie koloru tych termometrów. Czyli tutaj jest salon, pokój dzieci, sypialnia i na zewnątrz. Klimatyzację teraz pobierają. I 3,5 kW pobiera 268 W, a 2,6 nic nie pobiera, bo akurat w tym momencie nie pracuje. To jest wykres godzinowy, mnie nie interesuje, albo może nawet pokażę Wam minutowy na 24 godziny. Jak widzicie, dopiero zaczęły tak naprawdę startować około 23. Tak bardziej często, gęsto, przez to, że się zrobiło chłodniej. A ważne są dni i już na tą dobę 3,5 wciągnęła 1,64, a 2,6 1,1 kWh. Tak to się przez ostatnie 30 dni przedstawia. Jak widzicie, jeszcze nie przekroczyłem 10 kWh przez dobę na ogrzewanie domu, także nie jest źle. Zobaczmy jeszcze, czy się jednostka zewnętrzna nie szroni.
Ha, zimno. <laughs> Parę czuć. Co tam gościu się ma? No ale wymiennik czyściutki, powiem wam. Ani śladu, żeby coś tutaj się cokolwiek działo. Wentylator po prostu. A nie, teraz ma troszeczkę... O, jaki zimny. Trochę ma szybsze obroty. Szarik, uciekaj. Trochę ma szybsze obroty, ale nie ma opcji. Widzę tutaj elegancko jest. I... O, zobaczmy jeszcze szybę. Szarik. Nie podeptasz. A, jednak przyludziło szyby. Widzicie? Szyby przylodziło. Także jest. Na minusie nawet może byłoby to jakaś taka ta kondensacja, czy coś to się tam nazywa. A tutaj daje radę, także dzisiaj dalej będzie. Ma być bezchmurny dzień, taki pomieszany film. Trochę właśnie z ogrzewania klimatyzacją. Trochę, czy się falownik nie będzie dalej resetował. Dobra, jedziemy dalej. No i fotowoltaiki, czas start. Słonko przyświeca, 3,85 już w pełnym słońcu. Piątka niestety musi sobie jeszcze troszkę poczekać. Z lewej strony drzewka, z drugiej, z prawej strony tracker ją zacienia. O, kogut się wydziera. Tamte czuby trzeba dzisiaj strącić, żeby nie przeszkadzały. I powiem wam, a nie będę za długo wyjdzie z jednego ujęcia. Było już na jeden na plusie, spadło z powrotem na 0,5, ale patrzcie, wilgotności trochę jest, bo przymarzło, tylko gada musiałem uwiązać, bo by po mnie deptał cały czas. Jedna idzie dalej na, no i idą średnio tak 260 watów idzie ta 3,5. 2,6 tak samo się obudziła, dziadka grzeje. Wymiennik czyściusieńki, elegancko. Ale co jest w tym wszystkim najlepsze już, która jest godzina w ogóle? 7:30. Że ogrzewanie, <laughs> dwie klimatyzacje chodzą i tam już cały dom niech pobiera kilowata teraz, 1000 watów. A jedna instalacja 385 idzie już mi na 1300. Piątka niestety idzie, jak widzicie, na 230, bo <laughs> zacieniona jest z dwóch stron, także nie ma opcji. No i produkcja też się jakaś tam pojawia, 0,08 kWh. Tutaj mamy już 0,2, także ta wyprzedza tamtą. Na razie resetu nie widać. I woltaż na razie spokojny, jak widzicie. Nie ma tragedii. W nocy potrafi być nawet 235 V. Teraz przy produkcji mamy około 40, także mam nadzieję, że dzisiaj sieć będzie spokojniejsza i szteka nie będzie się musiała wyłączać.
Słuchajcie, jest 8 godzina. Czysto było, elegancko, a tutaj <laughs> zaczyna mi od... Tu jest południe, od południowego wschodu zaczyna mnie mgła jakaś atakować z rana. Także no, bardzo ciekawe. Powiedzcie, o co chodzi. Nawet nie widać z tamtej strony, ale ona, jak dzieci zawoziłem, to tutaj nie było niczego widzieć. Teraz tak się przesunęła w tamtą stronę, tak się rozchodzi. Ale normalnie tam wszędzie siedzi taka mgła, tak zawiesiła się. Moment, bo się moją rękę widzi i głupieje. <laughs> Zawiesiła się w jednym momencie i tak sobie wisiała. Także ta mgła też robotę zrobiła z tym zalodzeniem wszystkiego. Ale o, już słonko przyświeciło, auta się odmrażają. Dobra, na razie instalację produkują. Nawet piątka już prawie jest niezacieniona. Jest 9:40, 385 w pełnym słońca, a piątka jeszcze tutaj, słuchajcie, o, jeszcze tutaj delikatnie ją zacienia i chcę wam pokazać, jaki wpływ ma ten cień przy bifacjalnych oczywiście panelach. No za chwilę zejdzie i będzie inaczej. Tutaj trzeba będzie delikatnie jeszcze przystrzyc. Niby troszeczkę, a zobaczmy, co się dzieje. I 385 idzie teraz na no średnio 72%. A piątka nam idzie teraz na już 73%. Nie, przepraszam, 76% idzie. Czyli widzicie, już jest lepsza produkcja dzięki bifacjalowi, a jeszcze jest delikatnie instalacja zacieniona. Także za chwilę jak ten cień zejdzie zupełnie, to powinno być już około 4 kW, powinno być 80%, a ta wtedy będzie szła pewnie dalej tak jak idzie teraz. No i minęło 10 minut, trackery przestawiły się dalej do słoneczka i teraz 385 idzie już na 80%, a piątka idzie na 85%. Także to zacienienie już praktycznie nie miało wpływu na produkcję. Może jakąś tam delikatną, ale widać, to jest 5% różnica, wcześniej chyba było 4% różnicy. A jeszcze Wam powiem jedno, że 385, czyli ten pierwszy, on tak delikatnie wiaterek powiewa i on ma lepsze chłodzenie, bo piątka jak jest za drzewami nie ma tego chłodzenia. Także też wygrywa. I jak na razie, jak widzicie, zobaczcie. Cisza, spokój, nic się nie dzieje, troszkę się przestawił do słońca. To jest system zegarowy i różnie z nim czasami bywa. Kąt jest raz taki, raz taki, a teraz mi się akurat na jesień nie chciało tego przestawiać, także idzie jeszcze na letnich nastawach. I <laughs> zobaczcie, troszkę mu tutaj brakło, podgonił, no ale to są, że tak powiem, niuanse, ale coś słyszę, że szteka zaczyna klikać i może być tak, że za chwilę ten się zresetuje.
A napięcia się trzymają. Przedtem wam pokazywałem, że była różnica na jednej fazie, ale to pralka była włączona i grzałka 2 kW obniżyła po prostu to napięcie. Ale niebo niebieskie, normalnie jak niebieskie niebo. <laughs> Cisza, spokój. Tam wiatraki w tle. A ty coś się znowu uparł. O, tam wiatraki w tle się kręcą. Tam jest kierunek na Krosno. Tutaj mamy na Bukowsko. Tam jest na Bukowsko, już te drzewa sąsiada zasłaniają. Ale one mi osłonę akurat dają przed wiatrem, także też robotę robi. A ja zestaw Super Plus. Przyczepa, żeby był troszkę wyżej i strzyżemy. Gada. No i mamy południe. Także instalacje sobie hulają elegancko. Zobaczcie się. Teraz tam już nic nie ma i nie będzie o 15 jeszcze zacienienia. <laughs> Tylko o 16, ale to szczegół. Zawsze to, że tak powiem, parę kilowatogodzin. Przyczepę sobie na razie tu postawiłem. Później będzie postawiona tak o. Tutaj burtę sobie otworzę i będę miał praktycznie sobie wejdę do góry. I do odśnieżenia instalacji będę miał no pod ręką, a nie tutaj z dołu się męczyłem. Także te ekrany i tak nie przeżyją zimy. Także można tu wjechać. Tutaj ogólnie ekrany będą no wiecie, te co ja mam do heat pipe'ów. I zobaczmy, jak się przedstawiają wyniki już na teraz na falownikach. Klimy raz grzeją, raz nie grzeją, jak im trzeba. 3,5 chwila pochodziła, bo w domu było ogólne wietrzenie. Jak jest taka pogoda, to trzeba okno pootwierać i przewietrzyć. To coś tam sobie dobiła. No mimo słonecznej pogody w cieniu jest tylko 10 stopni, także szału nie ma, ale do słonka jest super naprawdę. Uj, ciemno. O, przy okazji jeszcze układ solarny. Także taki dzień słońca i 2 dni mam ciepłej wody, 2 doby. Idzie sobie 77 stopni z kolektorów. Pamiętajcie, że moje kolektory są pod kątem 30 stopni, także one się już nie nadają za bardzo na tą porę. Ale jest fajnie, już jest 59 stopni w 300-litrowym zbiorniku, a drugiego bije? No prawie. Prawie już za chwilę 500 pewnie zacznie ładować. To jak się pojawi 50 stopni, to wtedy trzydrogowy zawór przyłączy obiegi i tutaj wam lepiej to wyjaśnię. I dołączę ten drugi zbiornik. Teraz załadowany ten i na powrocie z wężownicy glikolowej, jeśli się pojawisz 50 stopni, to wpuszcza w tą wężownicę 500-litrowego i dalej mi akumuluje. Bo tak jakbym zaczął go jeszcze wyżej grzać, no to wtedy by się zaczęły robić przerwy. Bo no ogólnie na tą porę już by mi ten mój układ nie ogarniał. A jeśli trzymam niższą temperaturę, to grzeje większy zład wody A przez to, że mam wodę tutaj znaczy mamy ze studni, to jest też woda twarda, to mi też no po prostu nie zakamienia zbiornika przy tych 60-65 stopniach. Ale do rzeczy, bo prądu trzeba. Ja z ciekawości jeszcze dzisiaj zobaczę od początku miesiąca, bo dzisiaj jest 10, czy nadwyżki im brakło, czy mam do przodu. Tutaj nam idzie, o nawet fajnie do góry podjechało, bo instalacja szła średnio na 3080 W, teraz na 144, czyli jakieś 82-83% trzyma. I już mamy, zobaczcie, dzisiaj się nic nie dzieje, elegancko. 14,3, a 14,3 to jest 3,8, a prawie 3,8 kWh z 1 kW instalacji. Do tego woltaż. Woltaż się w miarę trzyma dobrze. I piątka. Piątka idzie, no teraz troszeczkę spadła, ale szła na 91, szła na 4500 watów, 4600 szła, teraz troszeczkę to zwolniło, ale średnio trzyma właśnie 90%. I mamy tutaj już, co tam szukasz sobie, i mamy tutaj prawie 4 kWh z 1 kW instalacji, o 3,9 tak naprawdę, czyli bardzo fajnie to sobie radzi. Tu jest 20, tutaj jest, bo już zapomniałem, 14, mamy 34 kWh już dzisiaj nabite. Także tylko się cieszyć. No i słoneczko świeci dalej, już chyba jest 13, 14 godzina. Także jednostki od czasu do czasu cały czas muszą pracować. Na dole u dziadka to nie ma opcji, bo tam słońce nie dochodzi i ona sobie chodzi w swoim normalnym trybie. A na górze akurat teraz powietrzenie znowu była uruchomiona i tak sobie dobija tak naprawdę. A teraz o tej porze już zaczyna mi świecić tutaj w ganek. I to też jest taki łapacz ciepła, bo teraz w ganku już mam prawie 30 stopni, otwieram drzwi. Tam zaraz jest no wprost nawet, na wprost okna tam są drzwi i tam jest zaraz klimatyzator powieszony nad drzwiami i on jeszcze podmieszuje mi to powietrze ciepłe właśnie z ganku dodatkowo. Także jeszcze jeden plus. No ale jakby nie było, słuchajcie, kręci się pomału, tylko to nie jest takie hop siup. Dobra, zrobię to tak, bo to nie ma sensu tak naprawdę. Jak widzicie, idzie, no tu jest godzinowe 0,5, 0,3, o teraz te kolejne godziny 0,2. Im bardziej słonecznie, tym mniej tej energii po prostu dom potrzebuje, ale jakby nie było, jest te 10-11 stopni w cieniu i no nie ma opcji. Musi cały czas dogrzewać. No u mnie musi w tym moim dziurawym domku, ale tragedii ogólnie nie ma. Na dzisiaj już mamy Ile dzisiaj mamy? O, dzisiaj było, <laughs> właśnie, no rano było to prawie 0 stopni. Teraz troszkę dobije słońce, ale jakby nie było, 5,5 kWh jest. 10 nie będzie na pewno, także tym się nie martwię. I u dziadka nie pracuje, jak widzicie. Waty stoją, moc czynna jest 12 watów, a na górze 3,5 pcha na 278 watów i tak one sobie tak pracują właśnie 260, 280. I tak będą, mi się wydaje, bardzo długo pracować, bo jak czytałem z pilota, to jeśli ta temperatura jest stabilna na pilocie, to nie podbije, bo nie potrzebuje tak naprawdę.
2 dni temu na filmie o 15 wam pokazywałem i o, na tym panelu już był cały zacieniony przez ten czubek, co dzisiaj ściąłem, a dzisiaj elegancko produkcja idzie. Tą przyczepę nawet nie ma sensu przestawiać, bo już tego światła odbitego nie ma nie wiadomo ile, także niech sobie tutaj stoi. Nawet dobre jest, jak się obróci, żeby coś umyć albo co. Ale spokój na razie, jak już sąsiad nie ma gołębi, to nic tu nie wali. Także idą. Tamta już przekroczyła, nie pamiętam ile było. O, podejdźmy do falowników i zobaczymy, jaka jest w ogóle produkcja. I 385 idzie na 72%. 2 dni temu było coś 2500, dzisiaj jest 2700, także niebo bardziej przejrzyste. I uzysk mamy już, widzicie, ani raz się nie zresetował, 21,8, a nie do tego, co było przedwczoraj. Także widzicie, cięło z każdej strony, a dzień był bezchmurny. 27 było po prostu, także już wynik jest ładny, jeszcze będzie ładniejszy. 21,8 to jest dokładnie, już wam mówię, jakieś 5,5 kWh z 1 kW. I tutaj też będzie ładny wynik. Ogólnie wtedy jak było zacienione, to ta szła na 2500 i ta szła wtedy na 2500, czyli ta powinna teraz iść na 2700 przy takim kiepskim zacienieniu, a idzie na 3600 i to jest 72, dobrze mówię? Jakoś tak chyba, 72% mocy, tak, bo 3000, 3000, 72% mocy idzie i czyli chyba tak samo, nie? Bo już <laughs> się trochę gubię. I było 2 dni temu 30, teraz już dochodzi 30, także będzie z 32 na pewno. A nic, tyle tego mamrania. Czekamy na koniec dnia i podsumowanie. No i tyle na dzisiaj.
No i taka górka ma być, a nie jakieś poobrywane nie wiadomo co. 385 zrobiło 25,5 kWh. Zobaczmy, jakie są napięcia teraz, jak fotowoltaika nie działa. Takie same jak z działającą. Także nawet dwa falowniki nie podbija, nie wiadomo jak. I piątka zrobiła 33,5 kWh.
I 10 października za nami. Słuchajcie, no i to mi się, że tak powiem, podoba. Macie porównanie na 2 dni wcześniej. Tutaj jak szteka cięła, jaka jest różnica. Praktycznie 5 kWh różnicy w produkcji jest. I tutaj mamy piąteczkę, też dzisiaj lepszy wynik. Przez to, że też było troszkę chłodniej, ale <clears throat> obcięcie właśnie czubka tej, to chyba akacja jest, też robotę zrobiła i wydłużyła przynajmniej o godzinę pracy niezacienionej tak naprawdę instalacji. Także wynik 6667 już nie jest taki zły, jak był ostatnio. Ale słuchajcie, jeszcze jest temat taki. Nie wiem, czy to będzie widzieć, bo sobie pomniejszyłem na tamten obrazek, ale na pewno widzicie. Tu jest moja nadwyżka za wrzesień, za koniec września tak naprawdę. I po 10 dniach października ja mam teraz, już wam mówię, 3568 kWh, także mam o 100 kWh, niecałe 100 kWh, jeszcze więcej. Także ja jestem nie zdziwiony, ale wreszcie to działa tak, jak chciałem, że ogrzewam, że zużywam i że jeszcze ta energia, że jeszcze coraz więcej mam tej energii z tego, co mam. Także ogrzewanie klimatyzatorami jak na razie tylko na plus i jeszcze rośnie nadwyżka. Co wam więcej mogę powiedzieć? Tak już dużo filmów wyszło. Następne testy, inne rzeczy będą jak zwykle. Jak powiedziałem, jak zacząłem robić tabelkę, także wszystkie dni trzeba słoneczne podsumować, czy jest to oglądalność, czy nie ma oglądalności, to nie ma znaczenia. Jest statystyka, trzeba ją ciągnąć cały rok. Także oby październik jeszcze, listopad i grudzień był ciepły. A tam jak będzie w zimie do -5 i śnieg spadnie, żeby się dzieci trochę pocieszyły, to mi wystarczy, a tak to niech sobie będzie tak przymrożone niech będzie, bo będziemy po tym błocie się wywracać. Słuchajcie, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się ciepło.